Rozpoczynamy konferencję naukową dwudniową, której celem będzie pokazanie historii Tylicza, dawnego miastka. Mnie przypadł zaszczyt rozpoczęcia pierwszym wykładem prezentacji. Będę chciał Państwu przekazać krótką historię Tylicza, dawnego miastka, która znajduje się w dokumentach archiwalnych deponowanych w różnych archiwach. W archiwach polskich, ukraińskich, słowackich, węgierskich, ale też i austriackich. Część z tych dokumentów udało nam się wydobyć, prezentowaliśmy na wystawie i to stanowi jakby podstawę, bazę dzisiejszego krótkiego wykładu. Na pewno nie są to wszystkie dokumenty, wymaga to jeszcze dalszej pracy, ale myślę, że takie najistotniejsze, najważniejsze dokumenty w wersji cyfrowej posiadamy i myślę, że Tylicz ma się czym poszczycić. Jeszcze prosimy o chwilę cierpliwości. Musimy tutaj uruchomić urządzenie i już przystępujemy do prezentacji.